Nasza historia zaczyna się w grudniu 1918 roku. Miesiąc temu skończyła się pierwsza wojna światowa, która trwała ponad 4 lata i w całej Europie ludzie świętują i cieszą się, że wreszcie zapanował pokój. Żołnierze wracają do swoich rodzin, a politycy z wielu krajów głowią się nad tym, co zrobić, by w przyszłości nigdy już do takiej wojny nie dopuścić.
Jest to również bardzo ważny moment dla Polaków, bo po 123 latach zaborów Polska wreszcie odzyskuje niepodległość. W Wielkopolsce jednak sytuacja jest bardzo skomplikowana i istnieje nawet groźba, że tą część naszego kraju zostanie przyłączona do Niemiec. Przygotowano jednak plan, by temu zapobiec. Posłuchajcie.
Widzisz coś? Wołał mały Stasiek do swojej starszej siostry Janki, która właśnie wspinała się na latarnię uliczną, żeby ponad głowami tłumu dojrzeć, co się dzieje w pobliskim hotelu Bazar. Był mroźny wieczór 1918 roku, ale ulica była tak pełna ludzi, że nikt nie mógłby nią przejechać żaden samochód. Z ust do ust przekazywano sobie najważniejszą wiadomość dnia. Do miasta przybył Ignacy Paderewski. Nikt go jeszcze nie widział, ale gdy tylko pojawiła się wiadomość, że zatrzymał się w hotelu Bazar, Polacy zaczęli gromadzić się pod oknami tego okazałego gmachu.
Stasiek przeskakiwał z nogi na nogę. Trochę z zimna, a trochę z niecierpliwości, co też się za chwilę wydarzy. Bo tego, że zaraz wydarzy się coś bardzo ważnego, był całkowicie pewien. Okno! Krzyknęła Janka i jakby w odpowiedzi na to zawołanie cały tłum zaczął klaskać i wiwatować. Na pierwszym piętrze hotelu rzeczywiście otworzyło się okno i ukazała się w nim postać niewysokiego mężczyzny o bujnej czuprynie z siwych włosów. Oświetlał go tylko nikły blask pochodni, bo Niemcy kazali wyłączyć światło w całym mieście. Nie było jednak wątpliwości, że to sam mistrz Paderewski. Gdy się odezwał, tłum natychmiast zamilkł, wsłuchując się w każde słowo wybitnego pianisty, a na wietrze powiewały flagi biało-czerwone.
Następnego ranka Janka i Staś wstali jeszcze wcześniej niż zwykle. Pogoda była wręcz idealna na sanki albo łyżwy, ale im nie zabawa była w głowie. Pobiegli prosto na plac Wilhelmowski, dzisiejszy Plac Wolności. Mimo wczesnej pory znowu zebrał się tu spory tłum ludzi. No niech pan patrzy, odezwał się jakiś człowiek. Wszystkie polskie flagi zerwali.
Już najwyższy czas przepędzić Niemców z Poznania. Ba! Z całej Wielkopolski! Takich głosów było w tłumie coraz więcej i stawały się coraz głośniejsze, gdy padł pierwszy strzał. To kompania niemieckich grenadierów zaczęła strzelać z pobliskiego budynku prezydium policji.
W okamgnieniu zrobiło się wokół straszne zamieszanie. Staszek nagle poczuł, że czyjeś ręce wciągają go do bramy. Sam nie wiedział, kiedy znalazł się w jakimś mieszkaniu, gdzie było już sporo ludzi. Ktoś posadził go na kanapie. Dzieciaku, co ty tu właściwie robisz? Powinieneś siedzieć w domu, na ulicy jest teraz niebezpiecznie. Pochylał się nad nim jakiś wąsaty mężczyzna.
Ja, zaczął Staszek, byłem z siostrą. Gdzie ona jest? Twojej siostry poszukamy później. Teraz nie możemy stąd wyjść. Mężczyzna, widząc zrozpaczoną minę chłopca, odezwał się już łagodniej. Jak ci na imię? Staszek, wydukał Staszek. A ja jestem Stanisław. Uśmiechnął się mężczyzna. Major Stanisław Taczak. Trzymaj się mnie, to wszystko będzie dobrze. Siedzieli w tym mieszkaniu jeszcze kilka godzin. Staszek wsłuchiwał się w tykanie wielkiego ściennego zegara, ale dochodziły do niego też rozmowy, które prowadził major i jego kompani. Nie należy dłużej czekać, mówił jeden z nich. Musimy wykurzyć Niemców z miasta. Wtórował mu drugi. Musimy, rzekł z naciskiem major, być bardzo rozważni. To nasza jedyna szansa na przyłączenie Wielkopolski do odradzającej się Rzeczypospolitej.
Później wszystko działo się już bardzo szybko. O godzinie 17 wszyscy wybiegli z budynku. Mały, wiesz, gdzie jest ulica Wroniecka? Staszek przytaknął. Biegnij tam pod numer 25 i zanieś ten list. Zanim oddasz list, powiedz. Nie należy dłużej czekać. Zapamiętałeś? Tak jest, panie majorze.
Tak oto mały Staszek został adiutantem majora Stanisława Taczaka, przywódcy powstania wielkopolskiego. Nosił wiadomości i różne przesyłki. Biegał po całym mieście, a ponieważ na pierwszy rzut oka był tylko małym chłopcem, nikt go nie zatrzymywał. Nawet niemieckie patrole nie zwracały na niego uwagi. Wszędzie, gdzie się pojawiał, pytał też o swoją siostrę Jankę. Nikt jednak nie miał o niej żadnych wiadomości.
Aż pewnego dnia Staszek trafił z bardzo ważną przesyłką do szpitala polowego. Już miał wychodzić, gdy nagle usłyszał znajomy głos. Proszę się tak nie mazgaić, to tylko zastrzyk. Niemców się pan nie boi, a przed strzykawką pan ucieka.
Krzyknął uradowany i rzucił się, by ją wyściskać. Staszek, ty nic poniu, gdzieś ty się podziewał? Janka aż podskoczyła z radości. Później Staszek opowiedział jej o tym, jak poznał pana majora i o swoich poważnych zadaniach. Okazało się, że Janka też nie siedziała z założonymi rękami przez cały ten czas. Już pierwszego dnia powstania, krótko po tym jak zostali rozdzieleni, zgłosiła się do punktu sanitarnego jako ochotniczka. Pomagała opatrywać rannych, ale też gotowała zupę dla powstańców i robiła im kanapki.
Kilka dni później Staszek dostał swoje najważniejsze zadanie. Przydzielono go do oddziału, który miał zabezpieczyć atak na lotnisko Ławica, gdzie nadal bronili się Niemcy. W całym planie najważniejszy był element zaskoczenia. Żeby to osiągnąć, Staszek i kilku innych powstańców przecięli kable elektryczne, które zapewniały światło i łączność obsłudze lotniska. Pod osłoną nocy inni powstańcy przystąpili do szturmu.
Wystarczyło kilka strzałów armatnich i brawurowy atak powstańców, by przerażeni Niemcy poddali się, oddawając Ławicę w ręce Polaków. Dzięki wspaniale zaplanowanej akcji udało się nie tylko zdobyć lotnisko i wziąć do niewoli Niemców, ale jeszcze przejąć wszystkie samoloty, które tam się znajdowały. Były to pierwsze samoloty, które już kilka dni później latały nad Poznaniem z biało-czerwonymi szachownicami i broniły polskiego nieba. Staszek patrzył na nie z wielką dumą i postanowił, że gdy dorośnie, zostanie pilotem. Teraz jednak czekały go inne zadania.
Kilka tygodni powstanie toczyło się w różnych miastach i miasteczkach Wielkopolski. Staszek, Janka i tysiące innych ochotników walczyło o odzyskanie niepodległości. Wszystkich łączyło hasło: nie należy dłużej czekać. Był to nie tylko sygnał do rozpoczęcia walki, ale także znak, że Wielkopolanie nawet po tylu latach zaborów nie zapomnieli o swojej tożsamości. Gdy nadszedł odpowiedni czas, byli gotowi.
Powstanie Wielkopolskie skończyło się w połowie lutego 1919 roku i okazało się wielkim sukcesem. Polakom udało się odbić z rąk niemieckich niemal cały obszar województwa. Przywrócono język polski w szkołach i urzędach, a na budynkach pierwszy raz od ponad wieku zawisły polskie flagi.
Nie doszłoby do tego, gdyby nie poświęcenie i odwaga wielu Polaków.
Niektórych znamy bardzo dobrze, bo ich nazwiska upamiętniają nazwy poznańskich ulic: Franciszka Ratajczaka, Stanisława Taczaka, Józefa Dowbora-Muśnickiego czy Ignacego Paderewskiego. Następnym razem, spacerując po Poznaniu, przypomnij sobie ich historię.
Chyba każdy mieszkaniec Polski słyszał o Powstaniu Wielkopolskim, ale czy każdy wie, jak się zaczęło, jak przebiegało i jakie są jego skutki? Mamy nadzieję, że wy, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Powstańców Wielkopolskich, po obejrzeniu naszej bajki wiecie doskonale. Dziękujemy za uwagę. Uczniowie klasy trzeciej B i trzeciej C.